Witajcie moi drodzy. Porozmawiamy dzisiaj o takim ciekawym przypadku, jak ktoś jest urodzeniową jedynką, a nie przejawia swoich jedynkowych aspektów. Nie zachowuje się jak numerologiczna jedynka, nie czuje w sobie tych cech, tych jakości, tego potencjału. Co się tak naprawdę dzieje, że ktoś ma taką datę urodzenia, ma taką wibrację urodzenia i on sam tak naprawdę nie potwierdza w ogóle tego, że nosi w sobie ten potencjał. Tak samo, czy to w przypadku jedynki, czy trójki, czy dziewiątki, dzieje się z innymi wibracjami urodzenia, że przychodzi klient, czy rozmawiasz ze znajomym i on mówi, wiesz co, ale to, co ty o mnie opowiadasz z wibracji urodzenia, to nie do końca ja. Może jakiś tam procent się zgadza, ale wiele rzeczy się nie zgadza. Co wtedy? No oczywiście musimy policzyć i umieć przeczytać pełen profil numerologiczny. Wiecie już mniej więcej, na czym to polega, jak wiele jest tych elementów profilu osobistego. I tutaj w tym filmiku pokażę Wam kilka ważnych czynników, które mogą decydować o tym, że ktoś jest taką wibracją urodzenia, ale nie przejawia swojego potencjału. W jego zachowaniu, w jego osobowości nie zobaczymy tych cech z wibracji urodzenia, czyli można powiedzieć, że on czy ona nie ma kontaktu, nie jest zestrojona ze swoim takim trzonem osobowościowym. I co dalej? Jeśli znałaś czy znasz jedynkę urodzeniową, która nie zachowuje się jak jedynka, to co może za to odpowiadać? Między innymi mamy taką sytuację. W dniu urodzenia może być szóstka. W kombinacji numerologicznej, czyli jak policzysz wszystkie imiona i nazwiska, może się okazać, że ta osoba ma bardzo mocne dwójki, na przykład dwa, dwa, cztery. Albo w kombinacji numerologicznym, numerologicznej są też mocne szóstki, na przykład sześć, dziewięć, sześć. I w takiej sytuacji, kiedy w tych mocnych elementach profilu, jak dzień urodzenia, jak kombinacja numerologiczna, są te miękkie, empatyczne, nieśmiałe, wycofane wibracje, jak dwójki, jak szóstki, to jest duże prawdopodobieństwo, że ta jedynka nie będzie zachowywać się jak jedynka, że ta jedynka nie będzie miała tej odwagi, nie będzie miała przebojowości, nie będzie czuła w sobie lidera. Wręcz powiedziałabym, że będzie bardzo wycofana, bardzo nieśmiała, kompletnie nieświadoma swojego dominującego przecież archetypu, jakim jest przewodnik, jakim jest lider. Ostatnio była u mnie klientka, która jest numerologiczną jedynką, a w kombinacji ma, miała, bo już jest po harmonizacji, dwie szóstki.
Osoba lękowa, bardzo nieśmiała, bardzo nieświadoma swojej mocy sprawczej, kompletnie nie ma do tego dostępu właśnie przez tę kombinację numerologiczną. Oczywiście po harmonizacji, wprowadzeniu silnych wibracji nacechowanych męską energią, dopiero ta osoba zaczyna odkrywać siebie prawdziwą. Te mocne szóstki w kombinacji tak bardzo przykrywały potencjał jedynkowy, że zupełnie nie czuła w sobie jedynkowej natury. Idźmy dalej. Co może się zadziać, kiedy ktoś jest numerologiczną dwójką, a ma na przykład bardzo mocne jedynki w dacie urodzenia? Na przykład jest urodzony pierwszego stycznia, albo pierwszego listopada, albo jedenastego listopada. No, u takiej dwójki może się okazać, że jest duża taka dyrektywność, że to jest taki pan dyrektor, pani szefowa i może się okazać, że ta osoba nie jest empatyczna, że ta osoba nie wychodzi z sercem na dłoni do drugiego człowieka, że jest bardzo mocno nastawiona na swoje osobiste cele i nawet może się wykazywać egocentryzmem, nawet się może wykazywać takimi tendencjami, no idę po trupach do celu, zwłaszcza jeżeli to jest dwójka z jedenastki i będzie miała bardzo mocne jedynki w swoim profilu. Jaka jeszcze może być przyczyna? Brak szóstek w potencjałach, czyli żadna literka w imionach i nazwiskach tej osoby nie zawiera szóstki. Między innymi to są literki O lub F. I w takim przypadku brak tego potencjału może bardzo osłabić inteligencję emocjonalną tej osoby. Tak więc czytasz opis dwójki, że to przyjaciel ludzi, że to osoba bardzo pomocna, empatyczna, która nie potrzebuje błyszczeć, która jest zawsze w gotowości, aby nieść dobre słowo, pocieszenie, wsparcie drugiemu człowiekowi. I nagle się okazuje, że tu niewiele się zgadza. Być może w profilu jego osobistym w dacie urodzenia znajdziesz mocne jedynki i na przykład w potencjałach nie będzie tych szóstek, może też być sytuacja, że nie będzie dwójek, to bardzo podobnie będzie się objawiało. No i w kombinacji numerologicznej oczywiście też jak znajdziesz bardzo silne, dominujące wibracje, to cała ta empatyczność, dobroduszność dwójki może nam się ulotnić. Idziemy dalej. Trójeczka.
Trójeczki, moi, moi drodzy, to są takie wibracje urodzenia, które bardzo mocno wchłaniają inne silne wibracje w mocnych miejscach portretu. W przypadku, kiedy mamy numerologiczną trójkę i w jej kombinacji numerologicznej znajdziesz twarde lub i mentalne wibracje, czyli to są różne kompilacje czwórkowo, siódemkowo, ósemkowe, to jest duże prawdopodobieństwo, że ta trójka nie będzie miała uśmiechu na twarzy, że ta trójka nie będzie cieszyła się życiem, że ta trójka nie będzie spontaniczna i nie będzie taka kolorowa, jak to taka archetypowa trójka, bo będą dominowały ją właśnie te twarde i mentalne wibracje. I one przede wszystkim będą nadawa-, nadawały kolorytu mocnych rysów osobowości takiej trójce, więc my możemy w ogóle tam nie zobaczyć tej lekkości, tej radości, tej kreatywności, tego apetytu na życie. Możemy nawet spotkać się z taką trójką numerologiczną, która nie lubi ludzi, która nie chce mieć ludzi w swoim życiu, która nie chce mieć relacji, która ucieka od ludzi, która jest gburem, samotnikiem i ciągle narzekającym jakimś typem. Takie możemy spotkać osobowości, a to numerologiczna trójka. I jeszcze jedna ciekawostka, trójka wibra, jako wibracja urodzenia może mieć duży kłopot z dotarciem do tej swojej prawdziwej natury, lekkość, radość życia, relacyjność, kiedy ma wyzwanie duszy trójki. Czyli w diamencie życia, kiedy policzymy, że wyzwaniem tej osoby jest trójki, na przykład jest urodzona szóstego marca, tak, wtedy wyzwaniem duszy będzie trójka, bo y, liczymy różnicę między dniem a miesiącem, no akurat taki przykład, to jest też prawdopodobieństwo, że ta trójka nie będzie miała tej lekkości, że też jej historia będzie nacechowana jakimiś trudnymi doświadczeniami, dużo tam smutku, a może i depresji, no jakichś takich sytuacji też losowych, które ją mocno przygniotły i ona straciła tę lekkość bytu. I trudno jest jej dotrzeć do tej swojej radości i do tego zarażania też optymizmem innych ludzi, a przecież takie jest zadanie trójki numerologicznej. Także, moi drodzy, to są przykłady na razie przy tych trzech pierwszych wibracjach, kiedy ta wibracja urodzenia nie wykazuje się swoimi takimi elementarnymi tak naprawdę jakościami.
Także macie tutaj kilka wymienionych czynników spośród wielu, które mogą właśnie powodować taką sytuację. Ciekawa jestem Waszych doświadczeń, ciekawa jestem, czy się spotkaliście właśnie z takim przypadkiem. Myślę, że tak. Jeśli interesujecie się numerologią, to myślę, że już napotkaliście na swojej drodze takie osoby, które były zaprzeczeniem swojej wibracji urodzenia. Podzielcie się z nami swoimi spostrzeżeniami, swoimi komentarzami. Zapraszam do dyskusji i do zobaczenia w następnym filmie, czyli będziemy mówić o czwórce, piątce i szóstce.